W miarę, ale powinien być kryształ w nim, nie? Tak?
Nie wiem, też nie znam. Cydr jest w ogóle gazowany?
Zresztą wiesz, on jest różnie. No ten akurat nagazowany, bo jeszcze dodał cukru do gazowania, jak w piwie.
Mhm.
A połowa, myślę, cydrów jest yy, płaska. Na przykład w Espanii, w Asturii jest tak, że w ogóle to jest taka sztuka nalewania, że bierzesz szkło z cydrem, koleś barman taki w cydrowie na przykład, no barman to za dużo powiedziane, no sommelier kurwa cydrowy, o tak ci nalewa z tej wysokości, trafia, żeby ci chociaż trochę, wiesz, nagazować ten cydr, nie?
No. No. Aha.
Bo on sam sobie jest płaski. I tym oto wstępem przynudnym zaczynamy dzisiaj degustację piwa
Wojownik.
The Warrior z Radugi, z profesji. Wojownik z Olimpu.
Z Olimpu?
Imperial India Pale Ale, osiem przecinek cztery alkoholu, osiemnaście i pół plato.
osiem dwanaście temperatury.
Z naprawdę wyczesanym krasnoludem, słuchajcie, jakby taki strzeg ogródka
To jest taka grafika koncepcyjna z gry, nie? Z R P G jakiegoś.
z Warhammera.
Na przykład może być, no.
O, ja teraz giercuję trochę w Total War Warhammer. Pozdrawiam wszystkich, którzy zarywają nocki przy tym głównie. E, no i tutaj już skład. Także tu startujemy. E, a co to jest za czacha ta? Że jakaś kooperacja? O to?
Nie wiem, co to jest za czacha.
No to jak ktoś chce, to można wyjaśnić. E, a, tu poczytajmy sobie.
To jest czacha z Warhammera. To jest kooperacja z Diablo.
No nie. No. E, Wojownik to piwo, które uwarzyliśmy wspólnie z Bartkiem Kozłowskim. To może, <clears throat> może jego czacha.
To jest on, no.
E, piwowarem domowym, zwycięzcą pierwszej edycji wrocławskich bitw piwowarskich Piwo War Zone w stylu Imperial India Pale Ale.
O, fuck.
To koncert chmielu pochodzącego z U S N A. Mocny aromat cytrusów i owoców tropikalnych. Feria smaków. Przepraszam. Fe, fe, feeria.
Patrz, feria smaków. Ktoś tak jeszcze pisze. Ktoś tak jeszcze pisze.
No.
No, to u nas się tak pisze i fe...
Feeria smaków.
Kurwa, czytają, czytają w tej radudze.
<laughs> No. Zwieńczona solidną porcją goryczki. Dodając do tego słabo wyczuwalną, lecz dosyć wysoką zawartość alkoholu. Uważaj, to piwo może cię oszołomić. Używamy wyłącznie płynnych drożdży z tego własnej propagacji.
No tam. No.
No i chmiele. A w ogóle w sumie słód też ciekawy.
Kopulujcie drożdże, kupulujcie.
Bo słuchajcie, słód jest pilzneński, karamel pils, aromatic, karamel dark. A chmiele to Zeus, Simcoe, Centennial, Citra. No jeszcze cukierek dodali, cukier. A drożdże San Diego super.
Aromatki.
Ja pierwsze słyszę o takich drożdżach, ale się nie znam.
No bo są własnej propagacji.
No i tak może tak postawmy, bo jest naprawdę świetny ten ten.
Dużo, dużo, dużo oczekuję po tym piwie.
Zalecane szkło to szklanka typu shaker.
Szklanka typu szklanka.
Nie mamy. Stopień goryczy pięć malinek. A i to szyszki są. pięć szyszek chmielu.
Pięć malin.
pięć kolorowych szyszek.
Dużo, dużo sobie tutaj.
Odpalamy!
Och, ma, wyst, o, o tak ma poprzeczkę. O tak ma, o tak ma. Siergiej Bubko będzie podchodził, do, żeby to przeskoczyć. Kapsel złoty, złoty.
Złoty nieprzejrzysty. Pierwszemu ci naleję.
Ach, już nie mogę się doczekać.
Co jest?
U, jakie jasne.
Ale co powiedziałeś?
Mówię zaraz. Co jest?
Och, jak pachnie.
Kto to mył to szkło? Ale się rozlała, rozlało się, słuchajcie, teraz feria.
Ale. Mm. Feria, no. Feria.
Feria smaków i aromatów.
A sprawa jest na czasie, bo, bo to ferie już są niedługo.
A jak świetnie, słuchajcie. Powiem... O, zero drożdży.
Bo to drożdże są własne propagacji i one już spierdoliły do Wrocławia z powrotem, wie.
No. No, wróciły robić następne piwo. Takim drożdżą, takim drożdżom im stanowczy witamy.
Ale pachnie! Mm.
Słuchajcie, jasne piwo, no jak na Imperiala, do którego można dodać jakichś tam karamelków i innych rzeczy.
<laughs> Żeś dał teraz tą kartkę, tak będziesz teraz wskakiwał. Dobrze.
No Kopry tak robi, to chyba tak trzeba, nie?
No to no może tak trzeba, ja nie wiem.
No.
Kolory to piwa w jakiej tej? E B C? Jak to się nazywa? Powinien jeszcze mówić E B C.
Nie, nie. E B C to European Beer Challenge.
Mm.
Dobra, nieważne.
Pachnie, pachnie tak, że ja nie mam pytań. Ostatnim piwem, które tak nam w piwnicy pachniało, było jak punk to punk. Tak mi się kojarzy.
No.
Z piwnego podziemia.
Tak, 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 tak.
Ależ pachniało. Tak samo to pachnie. No owocami.
Słuchajcie, jak świeże stanka. I jeszcze żywicą.
Mm.
I jeszcze taką y, żywą szyszką chmielu.
Chmiel. No ale po prostu tak czysto chmielowe piwo, że nie wiem.
Jak, jak ten. Y, jak to się ten wzór metra z Wibr? Skąd jest ten wzór metra?
Wifr to ja znam Surviva Wir.
Savoir vivre, nie. No a ten taki wzór metra, co jest gdzieś tam.
Surviva Wir. Ale o czym ty mówisz?
No jest na świecie.
Wzór metra?
I wzór kilograma. Są we Francji, w jakimś mieście, już nie pamiętam jakim.
Wzór metra.
Na przykład odważnik kilogramowy. I on jest na przykład sprawdzany. Jak masz takie super dokładne wagi, które wymagają weryfikacji, to wysyłają do Francji i oni sprawdzają, czy kilogram twojego kilograma, który masz na przykład,
Ja wiem, że gdzieś jest taki zegar atomowy. Gdzieś tam, nie pamiętam.
no to jest wzór czasu. A wzór kilograma, no to jest gdzieś tam właśnie w tym.
No we Francji, no.
No.
To ciekawe.
I metra też. I tam ważą.
I co, oni go ważą? O czym go ważą? <laughs> Ale jak oni stwierdzają, że to jest wzór, nie?
Oni, ale to, ale słuchaj, no bo o co chodzi?
To jest ciekawe.
Ja już wam tłumaczę, bo to oglądałem na Galileo. W Polsce masz e, odważniki, na przykład załóżmy pięć, dziesięć,
Polskie odważniki nigdy nie ważą kilogram, bo są polskie.
pięć dziesięć kilogram. I one są trzymane w pancernej szafie. I są ważone systematycznie co jakiś czas. Raz do roku, czy raz na jakiś...
Ale mnie interesuje, czym są ważone. To jest już taka filozoficzna rozkmina.
Słuchaj. Na jakąś specjalną wagę, nie wiem.
Może ta waga z Francji przyjeżdża i waży te polskie odważniki.
Może i tak. Natomiast raz na jakiś czas wysyłają te polskie odważniki do Francji, żeby sprawdzić, czy on na przykład nie zaczął ważyć, bo metal się gdzieś tam inaczej zetknął.
Mhm. No to nie słuchasz mnie właśnie, bo to powiedziałem, że te francuskie przyjeżdżają do Polski ważyć te polskie.
No ale waga pewnie jest ta sama. No nie wiem, może z wagą jadą. Coś się przypierdoli.
Od początku. To jest taka trochę filozoficzna gadka typu co jest cięższe, wiesz.
No bo...
No.
No tak, ale nie, to, to nie jest, to jest fizyka, nie filozofia.
Pol- polski kilogram czy francuski kilogram?
To jest fizyka, nie filozofia. Nie. Kiedyś nam baba z fizyki mówiła, słuchajcie, że postawiono w próżni Postawiono dwa...
Każdy, kto słucha baby z fizyki, ten nieudacznik.
Możesz mi nie przerywać.
No ale nie, nie. Ja ci przerywam, ale ja panu tak przerywam niegroźnie.
Ja panu...
Możesz pan mówić swoją tutaj wizję, ale...
No. To słuchajcie, postawili dwa klocki, nie pamiętam czy drewniane, czy plastikowe, czy metalowe, jeden na drugim i zostawili na ileś tam lat.
Mm.
I grawitacja spowodowała, że jeden drugi się wtopił.
No.
Ścisnął się, złączył się. No to i ten kilogram się może zmienić. Dlatego wysyłają, sprawdzają, czy się zgadza wzór kilograma ze wzorem kilograma.
Na kursie pierwszej pomocy mówi, żeby przytakiwać.
Chuj ci w dupę.
Ale <laughs> no bo ja nie wiem, sugerujesz, że kilogram francuski jest nierówny polskiemu, dobra.
Bo we Francji jest wzór kilograma.
No rozumiem, wzór kilograma, no.
I wzór metra.
A w Polsce jest wzór imperialnej I P Y.
O! Dlatego właśnie od, od, od tego żeśmy wyszli. Krasnolem do ludzi. Kurwa, jakbym ci zajebał tym toporem teraz.
Mega. Mega. Ładnie go podkurzyłem, nie?
Ty, a w ogóle wsadziłeś gębę chociaż?
Mhm. Piłem chmiel w czystej postaci, w ogóle mega.
Ja tu jeszcze jakiś banan przy okazji.
Nie, ja nie. Wiecie, jak, jaka imperialna I P A zrobiła na mnie takie wrażenie? I uwaga, bo to będzie dosyć taka, dosyć taka mm, pochlebna opinia.
Może banan nie. Z Biedronki.
Yy, przywiózł mi kiedyś szwagier, przywiózł mi kiedyś szwagier Firestone Walkera.
A, Argusi. Mhm.
Double Jack? Nazywał się, to nazywał.
To mój szwagier przywiózł.
No twój, twój, nie mój. Yy, I tobie też przywiózł, tylko ty pewnie jak zwykle nie wypiłeś, na leżak w sensie.
Mhm.
<laughs> Wszystko na leżak, na leżak.
Wypiłem.
No. I ten Double Jack to było piwo naprawdę, które zrobiło na mnie niesamowite wrażenie.
Ale
No.
według mnie, znaczy tamto piwo mi nie zapadło w pamięć, tak. Jak to.
Hmm.
Tu chyba jest lepsze. W ogóle znowu wracamy już któryś raz dzisiaj, chyba drugi,
We Francji jest odważnik kilograma, który
do kwestii gustu. I niektórzy lubią słodsze piwa, nawet słodsze imperiale, a inni bardziej wytrawne.
zgadza się. Niektórzy szukają słodkich I P i double I P.
Tak, double lip. I mają prawo, bo tam wiecie, cukru więcej. Natomiast to jest wytrawne.
No, no wytrawne.
I jest, słuchajcie, i świetny aromat, i no, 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 no.
To jest West Coast Imperial India Pale Ale.
Ale nie zalega w ogóle goryczka. A jest duża, bardzo duża i bardzo fajna.
Mm. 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 Czy gdzieś ten krasnal to podał? I B U? A pięć malin. To już wiemy wszystko. Ale patrz, że najlepiej spożyć do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego, nie? Czyli ekipa z profesji taki duży nacisk no, położyła na to, żeby jednak to chmielowość tutaj, żeby, <laughs> żeby ta chmielowość tu robiła robotę.
Żeby nie leżakować. Tak.
Fajnie.
Mogę nawet do lutego dać, chociaż w sumie zanim dojedzie do tej, do sklepów, to...
Jak się nazywa to piwo? Z Brewdoga bodajże, tak? Born to Die?
On też tak, taką serię piw wypuścili. Mocno chmielowych, gdzie jest taka bardzo krótki termin, nie?
No.
Taki bardzo, bardzo krótki. No. A potem zlew.
Gorzej, znaczy wiecie, gorzej jak, znaczy, dobra.
Gorzej jak się to importuje do Polski, wa- ważąc z Francji.
Jak oni to y, dystrybuują w, w świecie, uważam we Francji, jeżeli dystrybuujesz to w świecie w takim, który faktycznie no, ma odpowiednie sklepy do piw, to spoko, ale w Polsce by było, wiecie, nakupują, zaraz się okaże, że kurwa sklepikarz zorientował się, że już jest po terminie. Panie, kurwa, kto to kupi, to, to, to tylko ważne jest.
Panie, panie.
Teraz mi to, to sprzeda, mi to kupią, będę musiał zejść ceny i kto to zarobi? A, co ciekawe, a propos takich świrów pozytywnych odnośnie piwa, z Darkiem Piecuchem z Piwnego Podziemia kiedyś rozmawiałem, opowiadał mi o swoim koledze z Chicago, który ma sklep z piwem.
Michael Jordan.
I chłop jest, słuchajcie, tak zafiksowany na tym, żeby piwo odpowiednio przechowywać, że oprócz tego, że oczywiście standard ma tam klimę i tak dalej w magazynie, to ma jeszcze czujnik słońca, który zamyka rolety w momencie, w którym słońce zaczyna wpadać przez jedyne okno w tym magazynie.
W Birgiku by się przydało.
Naprawdę, słuchajcie, no dla mnie to jest nie do pomyślenia, a koleś ma takie coś, że słońce wschodzi, to roleta się zasuwa, żeby nie naświetlać piwa.
No, są tacy ludzie. Dobra. A, a, mam koleżkę, który ma akwarium morskie. Słuchajcie. Opowieść jest mniej więcej tak samo zeschizowana. I koleś ma ustawione w smartfonie powiadomienie, że mu kurwa P H spadło w akwarium. I jest druga trzydzieści w nocy, P H mu spadło w akwarium, leci bełta tam jakiś tam kurwa roztwór, <laughs> bełta tam jakiś roztwór i wlewa.
Znaczy, <laughs> leci oddać mocz.
I kurwa i ryby zadowolone, nie?
<laughs> Znaczy, okej, to... Je...
Ryby zaspane takie, wiesz, co kurwa robi. No ale, no.
Panie, panie, znowu narkotyki. Ale z tego, co ja słyszałem, to to jest strasznie wrażliwe środowisko, więc ja się nie dziwię, bo wiesz, jak wydajesz...
No tak, tak. Nawet nie ryby, wiesz, nawet nie ryby, bo ryby to mają w chuju pewnie, bo ryby jak to ryby, ale te koralowce wszystkie, wiesz, one tam się buntują strasznie, nie?
No, bo generalnie, wiesz, wydałeś na rzecz pięć koła, tak głupio, że...
Wstawaj, bełtaj nam, bełtaj. Pięć koła? Na jednego koralowca chyba wstaje.
No, no to więcej niż pięć koła, no to głupio, że przez samo P H ci miałoby ci to wszystko, wiesz, pójść.
Nie, no tak, tak, no. I wstaje ten człowiek, nie? Dziecko by sobie zrobił, wstałoby do dziecka, tak? Wstaje do koralowców i no. Także są różne friki.
My walimy gaz w piwnicy.
<laughs> Też, też nie jest do końca normalne.
I udajemy, że to jest coś fancy, jazzy, sexy.
A w ogóle widziałeś ten, ten? Widziałeś ten taki portal powstał o nas. Eee, scena kraftowa równa się alkoholizm?
Seksfotka kropka p l.
Nie. Scena kraftowa równa się alkoholizm, nie?
Tak, widziałem. No.
Fajny portal w ogóle, zalajkowałem, tylko ostatnio nawet tam dałem przytyczka w nos, bo tak się zaczyna, wiesz. No, a, a, alkoholicy. I tyle, nie? I tak codziennie ten sam post. Że ktoś tam, ktoś tam do alkoholicy, bo sobie tam fotkę piwa zrobił.
Wiecie, to jest najlepsze, że tak.
No kurwa.
Można albo zlać i uznać, że facet troluje, albo, <laughs> albo mieć problem alkoholowy i próbować argumentować, że jednak nie, z nami jest wszystko w porządku.
Znaczy moim zdaniem to jest tak, to jest, to jest trollowanie. I jakoś, że, że słuchaj, słuchaj, kochanie, wiesz, kochanie, zaraz, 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 nie tylko ja.
No, no, no.
<laughs> No.
Przecież my walimy tylko gaz w piwnicy.
Dobra, to ty założyłeś ten portal.
Nieważne. Eee,
Ale to jest dobre piwo.
naprawdę mega.
Ale się cieszę, żeśmy otworzyli.
Ale jak najszybciej, jak ono pojawi się w sklepie.
Kupciujcie i wypijajcie na parkingu.
Mm. No, no, no.
No chyba że jest duży mróz, to może dajcie sobie ten.
No, no, no.
Chociaż w sumie ładnie rozgrzeje to tak.
O, no, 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 tak, no, no, no.
No weź tym krasnalem do ludzi, no kurwa, ileż można gadać.
Pyszne. No to już przecież był krasnal do ludzi.
Powtarzam, czwarty raz przykradam butelkę. Bo nie potrafisz normalnie.
To jeszcze go pokażę na koniec. Bawcie się dobrze, mi się pysie. Nie przeszedł Warcrafta, Warhammera, przepraszam. <laughs> Nie przeszedł jeszcze w ogóle. <laughs> Samouczka nie przeszedł.
Przeszedłem już. Przeszedłem krasnoludami Imperium, rozjebali mnie, chaos mnie rozwalił, jak byłem e, wampirami i teraz gram e, elfami i chyba wygram.
<laughs> A czyli kupiłeś ten dodatek z elfami?
No.
Dobrze, trzeba wydawać Sarę, ludzie. Sara jest po to, żeby ją wydawać.
A piwa po to, żeby ich nie leżakować. Pamiętajcie, nie leżakować. Ale coś wam pokażę jeszcze właśnie.
Pamiętajcie, towarzyszu.
A propos.
Już się boję.
Piwa należy pić, a nie leżakować. To się kręci samo, czy muszę zluzować?
No, musisz, a chcesz to zdjąć w ogóle?
Nie, no tak tylko zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. O, tu ogórki, a tu są piwa,
Ale jakie fajne piwa to z Biedronki.
a tu wina, a tu są wszystko piwa. I nie można ich pić, tylko należy je... Oj, nie można ich leżakować, tylko należy je pić. Dobranoc!